Cześć, zapraszam Was w dniu 25 czerwca na imprezę WAMP Beach Party, która odbędzie się na plaży, na którą Was zawiezie londyński autobus. Będzie dużo fajnych atrakcji.
Piękne kobiety będą?
Oczywiście, raz, dwa, darmowe kondony i Red Bulle.
Lubisz to?
Lubię to bardzo, bardzo.
Tak. Wybór nic mokrego pod koszulka.
Weźmiesz udział?
Oczywiście, jak mogę nie wziąć?
Oczywiście przeze mnie, dziewczyny. Szybkie pęto.
Co to jest szybkie pęto?
A to ty weź wyjaśnij, cholera. DJ Cookies i Pietras. A o 12 pokaz sztucznych ogni i mój taniec z jedną z was.
Zatańczysz?
No, jeśli to ja zostanę wybrana, to zatańczę.
Jak mnie nauczy swojej choreografii, na pewno.
Nauczysz?
Nauczę.
Świetnie, lecimy dalej z koksem. Co tam jeszcze będzie za impreza? Co tam się będzie działo? Co przygotowali organizatorzy i czy warto przyjść?
Powiedziałem, że przygotowali, będzie fajna zabawa.
A jak się ktoś ubrudzi, będzie mógł się gdzieś wykąpać?
Tak.
A co będzie?
Będzie basen, będzie...
O, zajebiście. A jak padną z sił, to jak już nie wiem, Red Bulle będą darmowe?
Będą, powiedziałem o Red Bullach, no.
Aha, zajebiście.
Żeby było skrzydła, no.
Dobra, reasumując, dziewczyny, warto przyjść?
Warto.
Będziesz?
Trzeba tam być, ja będę, bo Roland będzie.
Roland, na koniec zaśpiewaj nam jakąś krótką, zwięzłą piosenkę, która zachęci ich do tego, aby przyjść na tą wyjątkową imprezę 25 czerwca w sobotę, więc 3-4 lecimy z koksem.
I like to say I go my way, I like to say it's every day. I like to say I've chosen my way, I like to say it's every day. Bye bye, mom and dad, I'm gonna be a superstar. I'm gonna be a superstar, please don't be sad. I singing bye bye bye, my boring life.
Dobra, starczy. Kochani, widzimy się 25 czerwca. Na razie.